Przywołuję do nas wszystkich, znanych i nieznanych, straconych i zamęczonych, niezłomnych żołnierzy wyklętych oraz wszystkich rodaków, którzy oddali swe życie, walcząc w najświętszej sprawie, pogrzebanych w nieznanych dotąd mogiłach i dołach śmierci. Zwracam się do was, aby zapewnić was, że z ofiary waszej krwi wzrosła wolna i niepodległa Polska, która dzisiaj oddaje należną, najwyższą cześć swoim bohaterom walk o honor, godność i wolność narodu polskiego. Stańcie do apelu.
Po dziesiątkach lat wymazywania z pamięci społecznej prawdziwych bohaterów walki o wolną, demokratyczną, niepodległą Polskę, mamy teraz okazję do tego, aby oddać im należny hołd, oddać należne miejsce w naszej tożsamości zbiorowej. Historię postaci, które walczyły aż do śmierci o Polskę demokratyczną, o Polskę wolną, o Polskę suwerenną. To byli młodzi, często młodzi ludzie, ale to byli autentyczni bohaterowie, których mamy obowiązek przywrócić do panteonu polskich bohaterów narodowych.
Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych to była inicjatywa, która na początku powstawania wspierana była przez dwa obozy. Najpierw zarówno przez Prawo i Sprawiedliwość i Platformę Obywatelską. Po śmierci Lecha Kaczyńskiego sprawę przejął Bronisław Komorowski.
Tak.
Czy nie myśli pan, że to nie byłby jakiś punkt styku dwóch obozów, które dzisiaj nie dogadują się najlepiej? Może jednak tutaj można by znaleźć jakieś porozumienie, jak pan uważa?
Życzyłbym tego sobie, żeby tak się stało. Choć ja myślę, że jakby pole konfliktu wokół czego innego się rozgrywa, ale ja nie miałbym nic przeciwko temu, żeby pamięć o żołnierzach wyklętych, o tych, którzy przecież nie walczyli o Polskę jednego obozu czy drugiego, ale o Polskę demokratyczną i wolną i suwerenną, to byłaby dobra okazja do tego, żeby no, przynajmniej był grunt do tego i podstawa do tego, żeby budować coś wspólnego.